Dzień dobry, z tej strony Pasieka na Skarpie. Dzisiaj mamy drugi dzień wiosny, dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Bardzo ciepło dzisiaj jest, wręcz w tym polarze jest upał, gorąco. Pszczoły noszą pyłek. Jeden ul już zrobiłem, w sumie nie nagrało się, znowu gdzieś mój błąd, ale tak to jest, jak człowiek jest niedoświadczony jeszcze. Biorę się do pracy. To powiem jeszcze raz, bo w sumie nie nagrało się. E, zamierzamy tak wyciągnąć półkorpus, bo to już wiadomo, dawno po zimie nie, niepotrzebna jest poduszka ciepła. Ten pełen korpus chcę, e, zamienić z nowym, tak żeby ten ewentualnie poczyścić. No i ze względu na to, że jesteśmy, e, początkującymi pszczelarzami, nie mamy jeszcze suszu z zeszłego roku, a myślę, że na tyle ciepło przez następne dwa tygodnie, siedemnaście osiemnaście stopni ma być, więc może zaczną pszczółki już, e, odbudowywać węzę. Nie wiem, co wy na ten temat. Jak coś, to doradźcie, miło będzie. Ostatnio, e, kolega tutaj podpowiedział odnośnie tych stojaków, które prezentowaliśmy wcześniej, że on stosuje inne belki, nie będą stały tutaj tak jak u nas na kancie, tylko na płasko. Fajne doświadczenie, dziękuję mu bardzo za przesłane zdjęcia na maila. Na pewno skorzystamy z tego. Wszystko to, co ktoś podpowiada, jest to dla nas forma nauki. Zresztą tak jak powtarzają, potwierdzają i powtarzają starzy pszczelarze, przy pszczołach się uczymy całe życie. Okej, do dzieła. Nowy korpus. W sensie może nie nowy, komplet był kupiony, ale ten nie był używany. Więc będzie okazja poczyścić po zimie tamten. Ok. Może trochę dymu, co by się z pszczółkami przywitać.
Okej. Mam nadzieję, że się nagrywa. Sprawdzę. Chyba tak. No i do dzieła. Tak jak w tamtym ulu, matka jak na samym początku czerwiła pięknie. Widać to było na poprzednim filmiku. Tak na razie pszczoły wszystkie się powygryzały. Czerwiu w ogóle nie ma żadnego, jajek też nie widać. Więc będzie okazja wycofać. O kurczę, coś nie chce wychodzić. Wycofać tą, yy, tą yy, starą ramkę, gdzie wielu pszczelarzy słusznie zarzucało, że niepotrzebnie ją zostawiłem, ale tak jak tłumaczyłem, no niestety w naszym przypadku my nie mamy jeszcze suszu. Myślę, że w tym roku już sobie fajnie to wypracujemy, będzie. No i tak, trzeba działać. Co my tutaj mamy? Pokarm jest. Tu jeszcze może końcówka jakiegoś czerwiu niewygryzionego. Z tej strony też jeszcze coś jest z czerwiu. Ok, dobra, to tą damy może nie na skraj. Zobaczymy dalej. Co my tutaj mamy? To ta, którą chciałbym wycofać. Ona jest pusta. O, zalana trochę nakropem. Ok. Dobra, jeszcze ją na razie tu wstawię. Zobaczę jak dalej. A co my mamy tutaj? Ramka lekka. Końcówka czerwiu. Trochę pyłku w niektórych komórkach. U góry wianuszek pokarmu. No myślę, że ta jeszcze aż taka ciemna nie jest. No szczególnie ten czerw, to musimy na pewno ją zostawić. Ok. To jak to ustawiać, panie? Lecimy dalej. A może zobaczymy tam od końca.
Dobra, trochę im damy. O. Co tutaj? Pokarm. Ciężka od pokarmu. Okej, to tą byśmy dali tu z brzegu. Niech mają co jeść na w razie czego. Tu jakiś dystans, żeby była wentylacja. Bo jednak ta woda, którą podaję, widzę, że ona wprowadza trochę do ula wilgoci. To już można dojeżdżać. Aha, miałem wsadzić ramkę z węzą. Zobaczymy, czy dziewczyny będą już tutaj ją odbudowywać. Męczarnia bez ramek hoffmanowskich. Ustawić tutaj przerwy nie można dosunąć. Nie wiem, jak, jak pracują pszczelarze. No pewnie lata praktyki. Okej. A co na tej mamy? Tu też końcówka czerwiu. Jajek nowych nie widać. Matki tutaj nie widziałem jeszcze. Okej. Dobra. Uciekajcie, uciekajcie. A co tutaj?
Pojedyncze jeszcze widzę są czerwie. Nawet widzę gdzieniegdzie są komórki trutowego czerwiu. Matki tu z tej strony dalej nie widać. Tutaj mateczki też nie widać, jajek nie ma. Tak. Okej, następna. Uciekajcie, małe. A co tutaj? Trochę pierzgi. Matki na tej ramce też nie widać. Jajeczek też nie ma. A, jest mateczka. Jest mateczka tutaj w tej kupie. Nie wiem, czy widać. Chodzi sobie. Nie wiem, czy ona już coś tam składa na tej. Nie widać. Wezmę trochę pod słońce. Nie, no ale spokojnie, czerwiła już ładnie. Pszczoły, pszczoły młode już trochę mamy. I tu byśmy musieli jeszcze to pozagęszczać trochę, bo mi nie powchodzi. Dobra, tu trochę w to. Jak mi się podoba, jak zawodowi pszczelarze, czy powiedzmy może zawodowi, ci, którzy długo, długo już robią przy, w ula, przy ulach, robią szybko przeglądy, wszystko ładnie idzie. A mi tutaj bez tych rameczek to jest masakra. Nie ma jak dosunąć. Odległości złapać też nie za ciekawie. Okej, tą już patrzyłem. A to jest ta, którą, którą trzeba by było może wycofać. To ta ciemna.
Okej, dobra. Ją już wycofujemy zaraz. Wstawię tą węzę. Najwyżej będzie jako okrywowa. Dobra. No jest. No i teraz trochę pszczółki zdenerwujemy. No okej. Zabieramy tą rameczkę pszczółki. Idźcie do swoich. Wiem, że tu trochę już na kropu zaczęły magazynować. Pewnie z tego, co ja im podaję. Okej. Dostaną nową porcję. A to do wycofania. Och, tak jakoś na początku to jeszcze każdej pszczółki szkoda, więc się bawię jak z jajkiem. Pewnie z czasem przychodzi większe doświadczenie, wprawa i wszystko inaczej wygląda. Na chwilę obecną jeszcze trochę czasu upłynie, zanim będzie to szło sprawniej.
Dobra. Damy im ocieplenie od góry. No i daszek. No i co, mili Państwo, mamy gotowe. Na dzisiaj wszystko. Miło było. Do następnego.